Patrzcie, żarcie nawet chodzi. Dobra. Dajcie tą łódkę. Pewnie jej nie wezmę, bo oczywiście podniosłem. Nie chodziło mi o piasek, chodziło mi bardziej o gniłe mięso, ale hej. Jesteśmy w dość fajnym biomie. Ja bym tutaj mógł dom wybudować ogólnie. U. No, mieszkanie na górze jest głupie. Będziemy mieć problem z wchodzeniem. Co ty masz? Jeżeli torsy, to jestem w dupie. Co ty masz? Strong? Matko, ona mnie zone-shotuje, idź ode mnie. Hm. Więcej expa powinno być. Bo jakiś achievement chociaż. Owce są. Łóżko możemy zrobić. To zaraz będę rozkminiać. Ja tu luknę, co tu jeszcze można działać. Tam coś się świeci. Matko, on za mną chodzi. Dwa są, kolegę wziął. Co tu się dzieje w ogóle? Ja bym się w jakimś górze wkopał. W cave'ie jakimś, który by się wygenerował. A tutaj widzę, że tu jest jakaś bieda, a nie? No dobra. No coś mamy. Nie jest to najwyższych lotów dziura. Ale zawsze coś. No tu jest slab. Hmm, tu jest więcej drzew. Tu też jest slab, półpłytka. Chodź usiądź się dalej, mam pełne kół zawalone. Chcę zobaczyć, co jest na samym górze. Bardzo fajny. Dzięki za osiągnięcie. Ostatnie, chamie. Pięć. Też coś jest. Ja się boję, że gdzieś tu jakiś ogórek łazi, czy szkielet, czy inny dziadostwo i mnie zapnie, ale tutaj nic nie widzę. Ale słyszę. Coś tu ewidentnie łazi. To nie jestem ja. Jest tu coś ciekawego oprócz tego pola dyń? Nie wiem. Chodźmy wyżej, dowiemy się. Bardzo mnie interesują, czemu to są półpłytki. To są półpłytki też jak najbardziej waniliowe. Mura, bardzo lubię.
Na samym czubku. Mamy tu tylko szkieletora, który chyba mnie zauważył. Ty chamie. Ej, chodź, nauczymy cię latać. Czy wy się tu mnożycie? Macie tu jakiś spawner? Fajny cave tu jest, daj mi go zwiedzić. Tu mieszkasz? Dobra, zrobiłem ci eksmisję. Chodźmy zobaczyć, co tam w dziurze siedzi. W dziurze siedzi nic. No, fajna dziura na samym szczycie, ale... Właśnie. Na samym, samiutkim szczycie. I to jest największy problem mojej super ekstra przygody. Na samym szczycie. Wyjdziesz? Ty tu mnożycie? Jeszcze tego creepera mi brakuje, żeby mi to wszystko rozwalił. Czy kolejnego? Pięć. Dawaj tego kolejnego, gdzie on tu łazi. To może w tej dziurze się zrespił. No dobra, fajna miejscowa. Czy ty możesz nie psuć mi tych pięknych chwil? Wschodu słońca, czy czego tam wschodzi? Dziękuję. Co to było? To natarcie miałem po prostu. No, piękna miejscowa, elegancko. Ciut wysoko. Fajnie by było z- się zamieszkać w tej dziurze, nie? I byśmy mogli sobie tutaj tą niżej zbudować, ale nie wiem, z której strony ona jest. Ona jest pode mną, czy... Hmm, zróbmy tak, najpierw pójdziemy do tej na dół, tam gdzie gravel jest. Potem będziemy to jakoś rozbudowywać. Au. Kurde. Au. Tu coś jest takiego. Pseudo dziura. To moglibyśmy też się wkopać. A gdzie jest ta gravelowa? Z tej strony jest ten gravel? No, nie widzę go tu, może niżej? Pode mną? Pode mną. Tu jest. Coś pali. A. Dobra, robimy tak. Dobrze byłoby zamieszkać tutaj, byśmy to jakoś powiększyli to coś tutaj. Byśmy sobie teren wyrównał w tym miejscu i byłoby super cacy. To tak zrobię. Najwyżej na górę będę miał wejście eleganckie. Coś tu w ogóle jest jakiejś tej jaskini. Jakaś jaskinia. A duża, fajna. Nie wiem, możliwe, że pode mną albo też nade mną, to nie wiem, czy to by było możliwe. Tutaj jest fajna miejscówka po prostu.
Zamieszkam sobie tutaj, będę mieć piękny dom, elegancko wszystko dookoła. O kurde, ale kozak. Tak, użyjmy... O, tak wygląda piecyk. Może się innym to nie spodobać, ale mi się podoba. Eee, potrzebuję, nie wiem, czy tu drzwi będę robić, nie wiem, czy warto. Fajnie wygląda to, jak nie ma drzwi. Wygląda świetnie. Tak, takie coś właśnie zrobimy. E, coś tutaj cały czas mi mryga jak głupie, jak... O to. Serio te mapy mają koordynaty? Tutaj sobie skrzyneczkę postawię i będzie elegancko. Rybę wezmę. No i pięknie czysta koło. Dziura pięknie wykopana. Można powiedzieć, trzeba zakończyć odcinek. Ale że ja to nagrywam na zapas, więc was nie pożegnam, tylko leci, lecę dalej. Nie będzie milion cięć przez to pływanie. Dobra. Tam jest moja jaskinia. Kraftujmy sobie e, patyki sio. Nie chcę was na razie. Też nie wiem. Takiego byłoby chyba lepiej, nie? O, czy nie? Nie wiem, porozświetlam sobie tutaj. Tu jakąś pochodnię postawię. Tu postawię jakąś pochodnię, żeby się tu nic nie respiło. Tu. Tu. Tutaj. No i to, to by było na tyle. Tu będą się respić. Trudno się mówi. Idźmy na dół. Au. Nie, nie niszczy się zbroja od upadku. Ciekawe. Ała. U, emeralda. Nie wykopię tym. Nie, nie wykopię, ale warto było sprawdzić. O, i cześć owca. Giń. Dziękuję, dziękuję. Siekierą powinienem zabijać. Siekiera by mi się szybciej zniszczyła. Może bym zabił. I nie się da na przykład. Tam, gdzie ja mieszkam? Tam. No gdzieś. Nie widać tego domu stąd. Trochę mi smutno. W ogóle tutaj nie było więcej tych owiec? To jest to mucha. A mieszkam, widać.
Gdzie to jest tu? Dobra. Ognisko byśmy zrobili. Byłoby to znacznie bardziej opłacalne. Jak ta góra wygląda? Tutaj mamy też coś. Tutaj też. No, przydałoby się to wszystko pozwiedzać. To brakuje mi jednej owcy. I można byłoby eksplorować ten piękny świat dalej. Ja wiedziałem, że seria z modami to będzie zły pomysł. I jeszcze shaderki do tego. No. Te wrony. Wrony są pobugowane. Nie wiem, czemu one na te krzaczki polują. O, widzicie? Już tu stoi przy tym. Co ty chcesz? Leci do innego, najbliższego. Enderman. Jaki fajny. Chodź się bić. O ty gnoju. Idź ode mnie. Nie chcę się z tobą bić. A, frajer. Jestem bezpieczny. Rybę sobie zjem. Czekaj. Co ty robisz? Rybę jem. Stój. Nie zabijaj się. No co ty robisz? A. Taki lag. Chyba mnie walnął. E, więc tak, e, gra się odwiesiła. Nie zginąłem, bo zacząłem płynąć w ogóle w innym kierunku, więc jest git. A ten to zaraz sam się zabije, bez mojej pomocy. Nie, jednak z moją pomocą. Trochę tnie, bo tu się nawet obszar tworzy, ale i tak będziemy go dużo zwiedzać, więc jest git. Co to jest? To występuje w Netherze. W tym tutaj chyba to nie powinno działać. Okej. Nie mam kompasu. Nie wiem, czy by to przypadkiem tutaj nie wybuchło. No, nie, ja sobie to zapiszę może. Jak się tu w waypoincie dodaje? Coś. Potwierdź. Dobra, do coś ja kiedyś wrócimy. Na mapie się wyświetla po prostu, że coś. Tam. Nie, tu. Tu obok. No i pięknie.
Dobra, wracamy do domku. Bo się ściemnia, a ja nie będę w nocy biegać. Już mam wszystko, co jest mi do szczęścia potrzebne. Au. Przecież nie wiem, do szczęścia było mi potrzebne jeszcze jedna wełna. Może pająki się gdzieś pojawią. To jest ryba. Dorsz. Gdzieś ten creeper łaził. Dobre strony góry jestem? Chyba tak. Gdyby coś za mnie już goniło, to by już mnie dawno chyba zabiło. Gdzie jest mój dom? Tu musi być. Nie, tu jest dziura. Dom jest tu. Elegancko. Eee, czy w piecu? Nie, ognisko byśmy zrobili. Dawaj to. Da się zrobić z dwóch różnych rodzajów? Chyba tak. No i super. No teren i tak się potem wyrówna, nie? No, świetnie. No i elegancko, nie dość, że zaoszczędziłem na tym. No węglu to jeszcze mam dużo żarcia pieczonego. To węgiel idzie do pieca. Bo tak. Dobra, zróbmy sobie kilka nowych rzeczy. W ogóle drewno jest, nie zauważyłem go. No i super. Nie, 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 ty miecz mi oddaj. Czy ten kilof. Właśnie, mogę usiąść? Mogę. Siedzę sobie przy ognisku. Ała! Nie mam jeszcze, dalej nie mam materiałów, żeby zbudować łóżko. To nie wróży całkiem dobrze.
Oho. Creeper. A tam coś się zrespiło enchantowanego? Pająk. Akurat po pająka idę. O, tam jest drugi. Aha. Czemu tyle mobów się enchantowanych pojawiło? Może zależy to jaki level masz, tym większy, tym ciężej będzie. To po ubiciu smoka to będzie... Skaczesz jak małpa, nie rób tak. W ogóle muzyka jakaś się włączyła i nie słyszę. Ładna taka muzyczka. Tylko przez ten wiatr. I z tym wiatrem. Poważnie? Nie, nie, nie. Dobra. Ale w niego ładuj. Jest, udało się, chyba trafił. Chodź do wody, creeper. Nie zrobisz krzywdy mi. Czy terenowi? O fuck. A to mogą tak już tak. Co ty masz za enchanty? Strong. Ła. Zabił go? Ty, ubił go. Nie, to ryba. Zrobił temu pająkowi. Co to było? Ryby. Jest pająk. Coś ty mu zrobił? Pamie. Bijcie się teraz nawzajem. Idę pająka szukać. Biedny pająk. O, tu jest. Ty. Dzień jest, nie możesz mnie bić. Agresywny jesteś. Tyle pajęczyny, to ja sobie co najwyżej z niej... W sumie nic nie mogę z niej zrobić. Tu ten zombiak przestał się palić. O, znowu się pali. Nic. Pamie. Nic. Nie, coś wypadło. Nic, co by mnie interesowało.
Fajna muzyka, taka inspirująca. A, frajer. Topi się. No, chodź. Oj, oj, co się stało? Topisz się. O, jak, jak tu jest głęboko. Poważnie? Płynąć nie możesz. Patrz, kolejny Enderman. Jeszcze mi uciekł. O fuck, patrzyłem się na niego. Zniknął. Tam. Tam był. Ja chcę go do wody wziąć. Tup. Jej! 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 Ha! No i co ty robisz? No. No, jeszcze, jeszcze raz. Chodź. No chodź. Poważnie? Nie chcę się z Endermanami bić, jeżeli nie mam pełnej zbroi, bo to trochę się jest ryzykowne, zwłaszcza gdy nie masz łóżka obok. Piasek. Dobra, teraz już wiem, czemu ta muzyka była ciszej. Teraz jest dalej za głośno. No i git. Lamy dają skórę. Tak chyba było. Nie wiem. Nie jestem do końca z tym pewien akurat. To coś, co tu pływało, chyba se poszło, chociaż nie wiem. Jak moby się nie respiły, to się nie respią. Coś tam w wodzie chyba zdechło. Jest, żyjesz tam? Nie, wyparował. No ja mam trzy pajęczyny, mam. Ja cię, trzy pajęczyny. Jeszcze jedną potrzebuję. Jeszcze jedną do szczęścia i będę zadowolony. Być ostrożny. No nie, że lagi się uspokoiły. Wiedziałem, że trzeba tam świat wygenerować. Będzie spokój. To jest nowy obszar, będą się lagi pojawiać. Tam jest w ogóle chyba pustynia. Nie, to plaża jest. A może pustynia? Ogólnie wiosek jak nie ma, tak nie było. To jest troszkę smutne. Tutaj jest portal.
Nie, nie, nie teleportujemy się tam. Search location chat. Będzie. Search location to chat, go. Dobra, nie wszyscy widzą. Aha. S L, idziemy do S L. Chcę sobie zobaczyć, co jest w tej skrzyni. Chciałbym bardzo znaleźć dżunglę. Jest dużo ciekawych mobów. No, no, mrówki albo małpy. Nic nie ma. Oprócz tej dziury. Tej lawy tam. Ta dziura jest znacznie ciekawsza. No, klikam B. Czemu nie można zrobić waypointa w tym miejscu? Dziura. Let's go. Musimy to zwiedzać, ale nie teraz, tylko tu się wszystko pali. My idziemy do S L, tutaj na dół. Tutaj też coś jest, jakaś dziura. Co to jest, co tam siedzi? A taka tu? Tu te zalane dziury. Ja tam nie wchodzę. O matko. Jedna dziura obok dziury. Dobra, kolejną dodajemy. Dziura dwa. Będziemy to zwiedzać później. Na razie mi się nie śpieszy z tym zwiedzaniem tego. Co to jest? Lawa? Nie. Dirt. Dirt. Coś tam się topiło ogólnie, wodę było słychać. Co to? O matko, co to było? No chyba se jaja robicie. Biegniesz sobie, taka dziura nagle. Jeszcze jedna. To jest nawet to samo. No jest wysoko. No jest wysoko. <gasps> Owca. Dobra, już nie muszę pająków szukać, elegancko. Dobra, więcej was nie zabijam, więc żyjcie sobie. Mnie jeszcze interesuje, co jest w tym tutaj miejscu. Bo tu, jak sami widzicie, coś takiego się pojawiło. I co to jest w ogóle? To wygląda jak grzyb. Ale jest to w jaskini, więc może to być...